<clears throat> Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Patryk Taksi Z R T Malinowski. Witam Was serdecznie na kolejnym materiale na moim kanale. Będzie to dość specyficzny materiał, ponieważ porozmawiamy dzisiaj sobie o polityce. Będzie to bardzo poważny temat, dlatego nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, udostępnić tego materiału na swoim Facebooku oraz gdziekolwiek tylko się da. Zapraszam na materiał. Szanowni Państwo, obywatele, rodacy, drogie dzieci i drodzy rodzice. Dzisiejszy internet, nasz internet jest zagrożony. Unia Europejska planuje wprowadzić ustawę, która jedyne co ma na celu to cenzurowanie internetu. Ale już słyszeliście to od wszystkich youtuberów, ponieważ wszyscy muszą o tym nagrać filmik. Dlatego też chciałbym przedstawić moje stanowisko w tej sprawie. Mam to głęboko w piździe. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.